Hmm, hej, witajcie wszyscy w e, Zagrajmy Hard Hat. Dzisiaj zaczniemy sobie o... Zaczniemy sobie grać w planszy Arctic Mana. Ech, okej. Arctic Man na pewno będzie prostszy. Prostszą planszą właściwie. Eee, od planszy Speedmana. O Boże. To będzie ten... E, można powiedzieć nawet specjalny odcinek. Wie, o co mi chodzi. Jak słabo daj te foki za szybko wchodzą te... A, wiem, narzekam. Eee, przepraszam. Hmm. Przepraszam, ale nie mogę nie narzekać. Tak już jestem. Eee, no, pokażę się. Eee, o, dobra. To dwa strzały. Hmm. Trzy weapon tanki. Właśnie nie wiem, po co mi te weapon tanki. Są nieprzydatne po prostu. Eee, jak na razie. Ale. Dobra. Chodź tutaj. Ech, głupia i... A, zdążę mnie jeszcze strzelić. Wow, wytrzymałem się. Pięć strzałów jeszcze plus. A, właściwie. To jest jakiś... Tej falszy przeciwnik na... Mm, powiedzieć. Wow, pół H plus... Pół paska zdrowia straciłem. A, to naprawdę nie fajnie. Aha, przypomniałem jeszcze za jedną rzecz, mianowicie. E, bardzo ciche mówienie przeze mnie. E, hmm, jak widzicie, teraz dużo lepiej mnie słychać. Plus nie przerobiłem jeszcze jednej rzeczy, więc jakość audio powinna być dużo lepsza. Nie chodzi mi o jakość z gry, gdyż ta jest według mnie dobra. E, chodzi mi tylko o jakość głosu, naprawdę była beznadziejna. Nie wiem, co się... No znaczy wiem, po prostu za cicho mówiłem, nie wiem czemu, ale... Eee. No, tego wszystko jeszcze blokada. Ło, szybko. Zawsze zdążę, no chyba, że użyłem mocy jakiejś. Mianowicie trzy shota. Czemu się? Nie można skakać. O, teraz by się ten trzy shot na przykład przydał. Ale musiałem go zużyć w bardzo, bardzo bardzo sposób. Wow, mam mało zdrowia. Albo jakiś item był. Mhm. Jak mam to zdobyć? Aha.
O Boże, chyba schrzaniłem. Ach, chcę zrobić te wszystkie literki, bo to pewnie... O... Nie da rady tego zdobyć. Hmm, może później będzie jakiś rush coil? E, nie sądzę. Może tą coś? Nie. Nie mam pomysłu. Nie spiorę tego tym. To się tu nie robi. Nie da się. Okej. Mm, nie ma szans, dobra. Może tutaj będzie. Jeśli nie ma żadnego skosiku. Mm. Wow. A może się pobawimy tą bronią. Mam, czemu nie korzystam? Bo tak i tak, tak. Okej. Mm. Giń. O, teraz ja będę miał tą moc tych godzin trwających wybuchów. Super. Mhm, mhm. Przyjemna muzyczka. O, życie. O, świetnie zrobione. Podoba mi się, ale może być mi z tego słabo. Hmm, ten. Amunicja mi się kończy. A! Mam nadzieję, że to będzie słabość tego. Jak słowo to jest irytujące. A może coś wypadnie z siebie? Nie. O! Nie mamy żyć. Ale taka ma pięć żyć, wow! No to jesteśmy ustawieni na tą planszę. O, come on! Uuu. Dobra. Mm. Hm. Cieszę się. O, wkurzają mnie te platformy, bo ciągle myślę, że można skoczyć. A. Hmm, ogólnie powiem tyle, że broń mi się naprawdę podoba. Świetnie jest zrobiona. E, czekajcie, zobaczcie, czy jest tak samo. Tak, jest tak samo, że jeśli podniesiemy apteczkę albo cokolwiek większe niż ten, co e, to po prostu no to samo. A, pobawię się tym, czemu nie. Najwyżej pontankę użyję, jeśli to będzie jednak słabość. Mm, <laughs> te przegięte wybuchy. To będzie chyba jeden z moich ulubionych broni, z tego co widzę. A. No spokojnie, to muzyczka jest taka chill.
Dobra. E, a właśnie, zapomniałem o tym powiedzieć zupełnie. Nie, nie ślizgamy się, okej. Okay. E, że ta muzyka jest przeróbką innej muzyki z Megamana. Zapomniałem o tym. Wcześniej miałem problem nagrania i to powiedziałem, a teraz najzwyczajniej w świecie zapomniałem. Aha. Spoko. Coś, ale... Nie. To jest wkurzające już. Dobra. Te epickie skoki! O, dobra. Wytrzymałem ten przeciwnik. Wkurzające. Bardzo wolno poruszam się pod wodą, zepsuli tę grę. Powinno być tak, jak w normalnym Megamanie. A nie, ja tę grę tworzyłem. Nie wiem, jak ona miała wyglądać. Po prostu jest fajna, przyjemna. Nie. Mech. Czemu ja tak wolno strzelam, nie wiem. Mm, amunicja. Mm. Energy tank by się przydało jeszcze takie... O właśnie, te potworki. Co zrobiłem? Eee, czemu to nie... Wow. Oh. No chodź tu. Dawaj. Jak to? Co the fuck? Hmm. Aha. Mm. Eee, to było świetne. O. O, apteczka, okej. Choć może się mylę co do tego życia, nie wiem. Nauczyłem się trochę... A, zbugowane to. Nauczyłem się ze wszystkich pocisków unikać przez ten czas. A czemu nie... Czemu nie uda mi się ten czemu? Gdyż pewna osoba w połowie, no może w jednej trzeciej nagrania mi zadzwoniła po prostu i... Tak. Nie zbyt przyjemne. Yy... Bo tutaj zginę i się przekonałem, czy jest tak jak w normalnie, mianowicie yy, jeśli zginę, to powiem się w komentarzu, tylko by, że tak, nie zmienialiby raczej czegoś takiego. Yy, Zobaczymy, jak to będzie działa na ciebie. No, nie fajnie działa. Ale mogę ciebie dwa razy tym trafić. U, a, dam się się zabić.
Zabij mnie. <laughs> Proszę bardzo. Eee, nie zniszczę tego sama, naprawdę. Mm. Eee, no mam troszkę prób, ale... No, to nie jest takie proste niestety. <laughs> Bardzo dużo amunicji mi tej broni zostało. A, myślę, że raz z dołem strzelić. No ładuj się szybciej. Choć nie wiem, no sobie czekam to. Ech, nieważne. Mech. No, za nisko. Czy to jest połączenie Freezemana i Icemana. Pff, no bardzo mądre. No. To było ewidentnie irytujące. A co po prostu nas wleźć? A co są... No, ale nie mogę powiedzieć. Wow. Chyba teraz nie uda mi się go pokonać. Chyba że jakimś cudem. Bo on jest ewidentnie właśnie, to jest bardzo irytujące. Chyba wy też nie lubicie takich bossów, które... W każdej grze nawet. Po prostu dosyć ważne, no chyba że ta gra jest jakaś nowsza, nie wiem. Eee... Chodzi mi o platformówki takie dwa D. O Boże, ja padnę. Nie ma szans. O, Emerald. Mm. Pół zero mu zjechałem tylko. O, by to nie była powtórka z rozrywki. No nie, właśnie doszedłem do końca, to już jakieś osiągnięcie, może tego fontanka użyję. Eee, o, fontanka działa chyba na wszystkie bronie. Z tego co widzę. O, przyjemnie. I spróbuję go pokonać. Eee, no właśnie w tym broniu, bo z domu dwa razy zadać obrażenia są. Powinno mi pomóc. No to myślę też, że troszkę więcej obrażeń od razu daje. Ło, co już amunicji brak? <laughs> Przepraszam, że tak mówię, ale...
Ja chcę tego bossa pokonać. Mm. Dobra, dobra, dobra. Nie chcę już frontalka marnować, proszę. Nie. Dziękuję. O Boże. To mi się akurat udało. Cieszę się. Mm, dobra, animacja. To jest świetna. Ice Brick. Frozen Ice i Ice Brick. Ice Brick ja tam jeszcze nie pokazałem. Hmm, smutna twarz. Yy, save. Dobra. No i co? Żegnam się z wami. Cześć!